Wstęp jakiś.
Przybitnie leci, kurwa.
Musiałem ścieżkę przesunąć. Powiedział, że się nie pierdolić. No. <laughs>
I się pierdolił z tym jak matka z łobuzem. A i zaraz wejdzie, za sekundę trzy. A?
Pięknie.
Mówiłem? <laughs>
Oj.
This is Mixla Production.
Stresuję się. A gdyby rzucić wszystko i przestać się wkurwiać, zaczynamy, wiesz, ziomek, kolejna runda to sztos. Cały czas widuję go, idę pod blok, przekaz ręka, rękę myję ziom. I cały czas powoli jadę, ile mógłbym dalej dać tu z siebie. Nie myślę o niebie, gdy patrzę w górę, wiesz, myślę o tych, którzy odeszli, gdy ciągnę chmurę, ej.
It's Mixla on the beat.
A gdyby tak rzucić wszystko, wiesz, pierdolnąć za sobą świat i naprawdę wyjechać w Bieszczady i żyć tam, ej, wiesz. I gdybym chciał, to bym to mógł i jedynie wtedy wolny by był nasz duch, ej. Trochę się zmęczyłem. Trochę się zmęczyłem. A gdyby rzucić wszystko, wyjechać w świat, pierdolnąć to i już być tam. A gdyby rzucić wszystko, zostawić brat i zacząć nowe życie i nawet sam.
This is Mixla Production.
I rzucić wszystko, zostawić w brud. I kiedy mogę zrobić to i mógłbym zrobić to i mógłbym zrobić to, gdybym konieczność czuł. Nie zmusisz mnie do niczego, ziom, bo twardo trzymam gardę i cały czas walczę. Czuję pogardę na każdym kroku, już nie mogę dogonić tego świata i dobrze, bo gdybym był tacy jak oni, to zostałbym osłem, ej. Nie wszystko jest tak jak chcesz i tak jak chciałbyś, więc możemy zagrać w otwarte karty i rzucam wszystko na freestylu. Mogę zapewnić przyszłość, ale nie chcę, bo te bitwy też są kurewskie, ej. Gdzie nie pójdziesz, wszystko już z góry ustawione, ziomek. I nawet jakbyś chciał, nie wygrasz, mogę zostać tylko z mikrofonem cały czas i jebać to wszystko.
It's Mixla on the beat.
Popularność, ha, hip-hop. Rzucić wszystko, spierdolić stąd, zostawić świat i ten brudny swąd. A gdyby rzucić wszystko, odjechać w dal, nie licząc hajsu, zostawić świat. A gdyby rzucić wszystko i rzucić ziom, spierdolić stąd. Wrzucić wszystko i mogę to zrobić, kurwa. Ale jeszcze nie chcę, jeszcze jest za wcześnie.
Brak kondycji, słychać tutaj na tym bicie u mnie. Niestety nie biegam, nie chcę, nie umiem, mów co chcesz. Jestem leniwy skurwiel po prostu i nie wstaję z łóżka, jeśli nie mam takiej potrzeby. Cały czas kombinuję tylko, żeby przeżyć, e. Bez kitu, kurwa, pić. Kurwa.
This is Mixla Production.
Dobra, chuj, dobry beat. Wszystko i rzucić, wszystko i rzucić, wszystko i rzucić świat. Wszystko mi.
It's Mixla on the beat.